Kwietnia, niedziela, niedziela handlowa. Jestem na spacerze z Zojką i z Reksiem. Przed chwilą widzieliśmy tu przemykającego bażanta. O, Reksiu, chodź. Zoja się uparła, nie chciała wejść do końca, chciała iść na spacer. No i ma rację przy takiej pogodzie. Reksiu, jesteśmy w pobliżu Choceńskiej Arki dwa tysiące siedemnaście. Wspaniała, wspaniała pogoda. Już się pojawiły kwiaty na drzewach. Tutaj zobaczcie, również tu są kwiaty. Tak, tak, tak. O, o, białe kwiaty. Przybliżę trochę Państwu, żeby pokazać. Widzimy? Mhm. Tak, białe i żółte kwiaty. Brzuski już, brzuski, które zasadziłem, wypuściły zielone listki. Jeszcze zanim się tu wprowadziliśmy. Dobra. Chodź, Zajeczka, chodź. Chodź, Zajeczka. O, dzień dobry. Cześć. <laughs> Piesek sąsiadów. Pani Daria wiesza. Pani Daria wiesza pranie. Mhm. O, dzień dobry. <laughs> Tak. <laughs> Dzień dobry.